No kurwa, ale ci pojechałem, co? Pomyślmy, pomyślmy, jakby cię tu wyciągnąć? O kurwa.
Ej, spierdalać mi z drogi, skurwysyny! Nie widzicie, że pracuję? Proszę mi kuźwa nie przeszkadzać w tej chwili. Proszę, to jest moje upoważnienie do kopania tutaj tunelu.
Co ty kurwa pierdolisz? Ty kurwa nie umiesz pisać, czytać i w ogóle jesteś popierdolony. Ja tu jestem kurwa pan Sowa, ja mam zawsze rację.
Ty jesteś kuźwa pedał, a nie pan Sowa. I zejdź mi kuźwa z drogi.
No, kurwa, ja pan pedał, ty jesteś siut jebany i nie masz jajek. Zobacz kurwa lepiej, co Kubuś zrobi.
Skurwysyn, jak on tu wlazł?
Co się kurwa gapisz?
Jezus Maria! Jak ty to teraz wyciągniesz stąd?
No nie wiem kurwa, może dynamitem, albo kurwa siekierą.
Łopatą w dupę kuźwa i wyjdzie, albo zrobię podkop. O, żeż w mordę, utknął na czaczy. Nic tu nie poradzę, idę do domu.
A żeś zrobił podkop, kurde matka, bacie jeden.
Skurwysyn, ale jesteś upierdolony. Chyba zrobię sobie przerwę na obiad.
Mówiłem kurwa dynamitem, albo siekierą, obciąć mu dupsko i kurwa będzie w porządku.
Co ty kuźwa wiesz o obliczeniach, gościu? Przecież ty jesteś kurwa puść, tak jak nic.
Ja kurwa pustak, ja ci dam zaraz.
Zamknij się, nic się nie odzywaj w ogóle i
Jak śmiesz mnie dotykać, brudasie jeden.
Brudasie, ty się kurwa się nie śmiej, debilu.
Nie pierdol smutów masz.
Spierdalaj gościu, nie widzisz, że kuźwa...
Co spierdalaj, jak śmiesz się tak do mnie odzywać w ogóle?
Spierdalaj mi z drogi, idę do domu, obraziłem się na was.
A idź w pizdu, kurwa jebany chuju. No.
Fuck you i więcej mi się na oczy nie pokażesz, sucking shit. Aaaa,
Mówiłem, mówiłem, nie kozak, nie kozak, tak kurwa każdy spierdoli.
Wiesz stąd!